Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie. <laughs> Nie śmiać mi się chce, bo za każdym razem jak nagrywam każdy odcinek, zaczynam go tak samo. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie.
Ja mogę robić kawę?
Powiem tak, witajcie w czwartym odcinku maratonu Hauli Mierzymy H&M. Jest to taki popołudniowy, dla nas popołudniowy, dla Was poranny. Mamy popołudnie, jest to rodzinne nagrywanie, jesteśmy tu wszyscy w pokoju. Wojtek chce kawę robić, Maksiu leży na kanapie, Monika siedzi obok. Ja będę rozpakowała pudło. Tak, kochanie, możesz robić kawę. Także przez chwilę zaburczy, możesz mi też zrobić kawę. Mam tutaj nożyczki, ogromną pakę dostałam z H&M-u, kupiłam. Tak to zabrzmiało, H&M nie sponsoruje moich filmów, a wielka szkoda. <laughs> I powiem Wam, że będzie tutaj totalny miszmasz w tym kartonie. Będzie tutaj coś do domu, będzie tutaj prezent dla kogoś, będą tutaj rzeczy dla Moniki, rzeczy dla Wojtka. Zamówiłam dla niego też coś. I rzecz dla mnie. Także będzie rozpakowywanie, pokazywanie, mierzenie. Zapraszam. No to otwieramy karton. Pełno tu O, zatrząśliście się, przepraszam. Czekajcie, dokumenty wyjmę od razu. Tak wygląda zamówienie. Jejka. Ile tego jest? Czegoś jestem najbardziej ciekawa. O, Lili już. Lili, chodź, ja ci tu... Nawet kot dołączył do naszego holu. Chodź, Lili, do przykrywki chcę wejść. No idź tam. Jest tutaj nawet coś na moje nowe krzesło, do mojego biurka, toaletki, do sypialni. Może od tego zacznę, bo już się tak nie mogę doczekać. Maksiu, przesuniesz nóżki? Aż to rozpakuję i zobaczę, jak to wygląda. Jest to taka poduszeczka, taka futerkowa w kolorze pudrowego różu. Tak mi się spodobała. Oczywiście wszystkie ceny Wam się ukażą na ekranie. Wszystkie linki do rzeczy, jakie tylko uda mi się znaleźć, będziecie mieli w opisie pod filmem. Wow, taka typowa na krzesło. Krzesło mam takie akrylowe i tak będzie milusio pod pupcią. Jak Ci się, kochanie, podoba?
Średnio.
Średnio?
No.
No coś Ty. Jest przepiękna. Monia, a Ty co myślisz? Ładna, nie? To jest teraz takie uklepane, bo było w kartonie. Przecież to się tak napuszy trochę. To jest do siedzenia. No ja jestem zadowolona.
Kolejna rzecz. Tutaj może coś do ubrania weźmiemy. O, to jest akurat moja. Zamówiłam kolejną rzecz z tej serii Pringle of Scotland. Wiecie co? Tak. W którymś z poprzednich odcinków maratonu mierzyłam taki półgolfik właśnie tej serii Pringle. I tak się zainteresowałam trochę tą firmą i powiem Wam, że jak zajrzałam. O, kawusia przyszła, dziękuję. Powinnam nazwać ten film Haul mierzymy do kawy. A gdzie mam teraz postawić tę szklankę, kochanie? <laughs> Monia mi potrzyma? Potrzymaj chwilę, będziesz mi tak podawał. No właśnie i tak weszłam na stronę i zaczęłam tak troszeczkę zagłębiać się w tą firmę i powiem Wam, że mają fajne rzeczy, porządne, ale cenowo tak drogie. Zwykłe jakieś swetry po 400 funtów.
400 funtów?
No, takie ceny. Jakaś tam bluzeczka była 270 funtów, takie mają ceny. No więc zaintrygowała mnie pewna spódniczka, która nie była w takiej drogiej cenie. Też Pringle. Ją właśnie tutaj, co, jak to się mówi? Dobra. Metkuję. Wzięłam w rozmiarze M i jest to taka oto spódniczka. Czarna, długa. Niby ołówkowa, ale rozszerza się na dole. I tutaj ma taki rozporek. Jedyne, czego nie byłam właśnie pewna, to tego napisu. Nie wiem, czy z takim napisem odważę się chodzić, ale powiem, że bardzo fajnie to wyglądało na stronie, jak oglądałam. Także no zobaczymy. Ona jest taka dzianinowa, o, taka gruba, porządna. Naprawdę kawał spódnicy. Dobra, kolejna rzecz. Tu będą niewiadome. Może po rozmiarze będę wiedziała, czyja to. Czy Moniki, czy Wojtka. A co? Ach, bo ja jeszcze jedną sukienkę sobie zamówiłam, ale niespodzianka. I też właśnie Pringle. I jest to rozmiar M i to jest taka o prosta czarna sukieneczka, krótka, no przed kolano dla mnie. I ma z tyłu taki napis Pringle. A wiecie, że wszystko, co ma napisy na plecach, ja kocham. Także byłam bardzo jej ciekawa. Przyjemna bawełna, delikatna, mięciutka. Zobaczymy. Maksiu to sobie na kartonie rozłożył nóżki, a chociaż czyste masz skarpetki. <laughs> Tutaj, aha, i tu jest to coś, co ja kupiłam na prezent. Jest to dla pewnego przyjaciela naszego, który bardzo lubi zwierzęta, bardzo często jeździ do lasu i tak pomyślałam sobie, że mu sprezentujemy poduszki. To jest poszewka na poduszkę. Muszę tylko, wiecie, te wsady dokupić jeszcze do tego. Z takim oto niedźwiedziem. Przepiękna, z tyłu brązowa.
Myślę, że jest to typowo w stylu osoby, która zostanie obdarowana. Może poszukam od razu drugiej rzeczy właśnie. O, tutaj jest. Druga jest nieco jaśniejsza, też w odcieniach brązu. A Ty, Wojtek, nie patrzyłeś, czy Ci się podoba ta poszewka. No i tu druga. Oj. I tak myślę, że jak będziemy właśnie dawać w prezencie, to już założę te poszewki na poduszki i tak zapakujemy. Druga, o, organiczny cotton, organiczna bawełna. Druga prezentuje się w ten sposób, z takim jeleniem. No świetne. No i one, powiem Wam, były w bardzo dobrych cenach, zresztą Wy widzicie na ekranie. Ale zachwyciły mnie te ceny. Bardzo porządne są te poszewki. Fajnie. Jest to trochę starsza osoba, także myślę, że przypadnie do gustu. Tutaj mamy coś, jak już mogę rozpoznać, będzie to coś dla Monisi. Rozmiar XS. Wow! To jest imitacja cekin, tak się mieni, ale to jest nitka. To jest w kształcie takich kółeczek wszyta nitka. I jest to taka oto sukienka, ale pięknie wygląda. Ale krótka. Monia, na imprezkę będziesz musiała w niej iść. Ale ja! I te ramionczka. Już kiedyś jakie rzeczy miałam. Takie cienkie, gumowe ramionczka. Ojejka. Śliczna, nie? Masz, możesz sobie już oglądać. Druga rzecz, również dla Moniki. Wiecie co, to takie nic, taki kawałeczek materiału tu jest wsadzony. I jest to rozmiar XXS. Taki top na takich samych cieniutkich gumowych ramionczkach. Czekajcie, ja Wam tył pokazałam. Tak wygląda przód. Tak się marszczy tutaj na dekolcie, brzuszek odkryty. I to jest taki lekko gumowy materiał, rozciągający się. Śliczny. Zobaczymy, proszę Monia. Tutaj kupiłam sobie coś, z czego będziecie znów się śmiać. No ale ja nie mogłam, to kosztowało 2 funty za dwie sztuki. Naprawdę. O, tu Monia zaraz na mnie krzywo spojrzy, bo jest to coś z pieskiem, a Monia jest fanką kotków. <laughs> Są to dwa takie oto świąteczne ręczniki z takimi piesiakami słodkimi w mikołajkowych czapeczkach. No jak za taką cenę nie wziąć? No zobaczcie, święta będą i powiesimy takie w łazience. A już mam z tej serii ręczniki z takimi napisami czarnymi kupiłam, jak kojarzycie. I one są bardzo porządne, bardzo fajne. I jestem zadowolona i będę sobie zawsze te ręczniki kupować. No i przechodzimy do rzeczy dla Wojtka. Kochanie, chodź, możesz tu podejść z kawą koło mnie i będę Ci pokazywać.
No. Nie, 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 ja sobie ci podam kawę, jak chcesz, to się napisz.
Ale nie będzie Cię widać. Wojtek tak nie lubi, jak jego widać. Na zdrówko, jak też pijecie kawkę?
No to stój tu i od razu zobaczysz. Od tej mniejszej rzeczy zaczniemy. Wojtek nie ma pojęcia, co to jest. W ogóle to jedna z Was mi taki pomysł podsunęła. Rozmiar L. Taka biała koszulka. Love your hood. To znaczy kochaj twoje sąsiedztwo, tak Monia? Love your hood? Coś takiego, no. Z tyłu cała biała. Bardzo mi się podobają tego typu koszulki. Co myślisz?
No ładne.
Ładna, nie? Teraz będziesz mierzył. I tu jest jeszcze jedna bluza. Wiecie, co mi się ta bluza podoba. Jak Wojtek ją sobie zostawi, to ja będę pożyczać. Rozmiar L. Cała biała. Z napisem Here, now, then, there, then. O Boże, zaplątałam się.
Bardzo ładna, ale ja już mam za dużo bluz.
Bardzo ładna, nie? I te literki, ja bym chciała Wam to dokładnie pokazać, są takie jak, to jest jak plastikowe.
No nie, wytrzyj go trochę.
I one są takie wypukłe. Jak ja mam Wam je pokazać? Normalnie są, o widzicie, na środku wypukłe. No rewelacyjna bluza i z tyłu biała. No dobra. To przechodzimy do mierzenia. Co prawda ja mam tylko dwie rzeczy, ale tak myślę, fajny taki haul rodzinny. O, Maksiu się podnosi. <laughs> Także myślę, że będzie wesoło. Przechodzimy do mierzenia. Właśnie mówię Wojtkowi, że już tyle czasu tą koszulkę obserwowałam. Tak mi się podobała i Wojtek się pyta, co mnie powstrzymywało przed zakupem. <laughs> Ale świetnie wygląda. Podoba Ci się, nie?
No ładna.
Pokaż z tyłu. No, pokaż z przodu. <laughs> Ekstra. No tak. No ja jestem zachwycona tą bluzą, a ty?
No, super.
Świetna, nie? Wojtek nosi cały czas, nie wiem czy kiedyś, pamiętacie, w holu kupiłam mu taką z takim napisem NASA. Zresztą często we vlogach nosi, to mówi, że ta jest chyba ładniejsza nawet od tamtej. Chociaż tamta jest ulubiona. I w tej chwili ma założoną ją na koszulkę i jest idealna. I nawet bez koszulki będzie. Ona nie jest taka przecież gruba. No, bez koszulki nawet, ale no świetna, odwróć się.
Nie, nie.
Ekstra. Pokaż jeszcze raz z przodu. No, ta cię żona ubrała, nie?
No.
<laughs> Fajnie. Założyłam tę sukienkę Pringle i powiem Wam, że nie oglądałam się w lustrze. Teraz będzie moje pierwsze wrażenie razem z Wami. Tada! Dotąd sięga sukienka. Z tyłu tak.
No ładnie.
No i? Taka w moim stylu, nie?
Mhm.
Ale co myślisz, że z takim napisem można chodzić na plecach?
A co ci on przeszkadza?
Nie, no nie wiem, ja za bardzo nie lubię aż takie, ale świetna! Dajcie mi znać, co myślicie. W ogóle o wszystkich rzeczach wiecie, co myślicie.
Wiecie, co myślicie.
<laughs> No wiecie, piszcie mi, co myślicie, no. Ona to trochę taka duża koszulka, nie?
Mhm.
Ale właśnie fajnie z tym golfikiem. No podoba mi się. I nie, bez paska, tak. Tak, na luzie właśnie.
Super. No tak. Założyłam tą spódniczkę i wiecie co? Tak wam tylko pokażę. W moich sexy skarpetkach. Ale taka średnia chyba. Nie. W ogóle chyba za duża jest na mnie. Czekajcie, podwyższę was. Tutaj ok. I tak jakoś... Nie. Spódniczki nie. Sukienka bardzo fajna, ale spódniczka nie. Monisia założyła tę bluzeczkę, jak pięknie wygląda, ale naprawdę mi się tu podoba, jak ten dekolt się układa, tak się marszczy. No ślicznie, czekaj, miałaś ładnie ułożone. O, super, a pokażesz się z tyłu? Bardzo ładnie. Pokaż z przodu teraz. Ekstra. Podoba Ci się? Mi się też podoba. Maksiu Ci przyniósł sukienkę. <laughs> No to siostra idź się przebieraj w kieckę. <laughs> Maksiu, a możemy nagrać siostrę? <laughs> Monia założyła kieckę, przepięknie wygląda. Biustonosz widać. A Maksiu, możemy nagrać Monię? Możesz iść do taty na chwilkę. Ale przepięknie Monia wygląda. Odwróć się. No, figura taka, że ty musisz tą sukienkę zostawić. A pokaż z przodu. Aha, Monika mówiła, że ona gryzie trochę ta sukienka. Jeszcze raz, jaki to był materiał? No ale to jest nitka, taka bardziej szorstka. Gryzie? Niewygodna jest? Tutaj, tutaj chrup.
Fajnie wygląda, mi się podoba.
No, mi też się podoba. A tutaj no po prostu byś musiała bez bielizny, nie?
Uciekaj od Maxa.
U góry. Ale zresztą wiesz co, jak tak ten biustonosz trochę wystaje, to ja wiem, czy to tak źle wygląda. Piszcie, co myślicie. Czy Monia może tak występować? <laughs> Teraz jak lalka Barbie masz figurę. Taka szczupła, naprawdę. Ślicznie. Ja myślę, że bardzo ładnie.
Trochę tam wystaje jej trochę.
No ten, no właśnie. No,
No to ramionczka trochę podtegować i już.
albo inny, po prostu inny stanik, nie? Zupełnie inny krój, żeby nie był taki zabudowany. No, ale ekstra laska. No, super. Dziękujemy za przymierzenie. <laughs> Mieliśmy śmiechu teraz jeszcze, bo Wojtek zaczął mówić przed chwilą do Moniki przy sukience, że tam jej faktycznie wystaje i Monia się tak przeraziła. Przez chwilę myślała, że tata mówi, że brzuch jej wystaje. <laughs> Taka chudzinka, śmiechu mieliśmy. Maksiu jest po prostu tak za siostrą, biega. No dobra, i to już było wszystko w czwartym odcinku maratonu Hauli Mierzymy H&M. Dajcie znać, co Wam się podobało. Wojtek mi mówi, że poduszka różowa do zwrotu, a mi jest jej tak szkoda. Będę czekała, co mi napiszecie. Także bardzo proszę o lajki dla Moniki, dla Wojtka, dla wszystkich. <laughs> Będę skromna. Oczywiście nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Buziaki!